Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w 13 już z tej strony SkowronV. A i tak, udało mi się włączyć to ścierwo, Jezu, myślałem, że tutaj jest gruby. Udało mi się włączyć to. No, żeby pożar ugasić, nie? Super. Gdzie ten ogień był teraz? Bo ja nie pamiętam. Nie, to nie tu. To na pewno nie tu. To było gdzieś bardziej tutaj chyba. Nie tu? Chyba ja. I nastała ciemność. Dobra, nie ma tego gościa, co tutaj podpalił wszystko. Dobra. Się pies truncał! Wow. What? What? Dobra. Nie ma tragedii. Kuchnia w ogóle. Kuchnia swoją drogą też mi się przypomina kuchnia z amnezji w tym więzieniu całym. Tam też było całkiem fajnie. Jakiś kwas był. I tam potworek też do nas przychodził. Dobra. Okej, co to jest? Wyjście, Ej! O Jezus, mi się wydawało. What? Serio? Wyszedłem? Chwila. Dlaczego to jest tak w cholerę ciemno? To jest to samo miejsce, z którego przyszedłem? Jezus Maria. Jestem na zewnątrz. Dobra, tutaj muszę wypatrzyć jakieś światło i się w jego kierunku iść. Widziałem jakąś latarkę. Ale teraz, kurde, nie widzę. O, tam. Potrzebny klucz. No what? Daj spokój, kurde, po tych ciemnościach to ja mam iść. Będę musiał się iść gdzieś zabić, żeby mi się baterie odnawiały.
Ja pierdolę. Jaka dzisiaj mota. Może w środku jest jeszcze ten klucz, może muszę się wrócić. No, dziwne, żeby kurde gdzieś sobie na trawie leżał, nie? A co to za szopka? Ja pierdolę, ta burza. Da się to otworzyć jakoś? Coś tak? A to? Skocz. O, tam są drzwi. Dobra. Nie ma tutaj klucza. Jest klucz. Klucz do szopy. Do szopy. Czemu do szopy? Dobra, dziwne dźwięki słyszę, ale nic nie widzę na szczęście. Walić to. A, dejmu, dejmu. Biegnij. Jeny, co ja słyszę? Co to w ogóle za dźwięki są? To nie było tu? Nie, to nie tu. Cholera. Gdzie to było? Tutaj? Też nie. Kurwa. Tu chyba. Co? Jejku. Czemu mam wrażenie, że teraz będzie jeszcze gorzej? Wyszedłem. Ocia, pies! Ach! Czemu ja się tak tego przestraszyłem? Demyt. To było gorsze niż... Ja pierdolę. Fuck. To było gorsze niż niektóre akcje w Amnezji, bez kitu. Ja cię pierdzielę. Duch jebany.
A tamci z psychiatryka to mówili it's just another ghost. Jeżeli mieli na myśli takiego duszka, oni, że tylko duch. To kurwa szacunek dla nich. Albo mają już tak zrytą banię, albo nie wiem. Dobra, po drabinie. Chodź, kurde. No to było niezłe. Jejku. Dobra, mogę spaść. Kurwa, co to jest? Wygląda normalnie, siedzi sobie, drapie się za głowę. No to chyba trzeba będzie hopnąć sobie, jumpnąć, nie? No tak mi się wydaje. Hej, ziomek, jesteś w miarę normalny, nie? No, dzięki za baterię. A, dobrze. No. Z shiftem trzeba koniecznie. Okej, rozumiem. Musisz się rozpędzić, stojąc w miejscu. Damn it. Ciemno. Aha. Damn it! Okej, wskoczył. Myślałem, że spadłem. Teraz to się z tego zrobiła jakaś taka bardziej platformówka? Zręcznościówka? Nie wiem. Bardziej platformówka, nie? Okej. Tutaj? Jeny. Zdawało mi się, że to jakiś duch, a to była kropla. Okej. No nie, no to trzeba ewidentnie cały czas z zapalonym tym chodzić. No. Jest po prostu za ciemno. Reload. Okej. Mam problem. Chyba. Chyba, że... No właśnie. No nie pierdol. Damn it. To jest zamknięte, nie? Co? Ech.
Co ja mogę? Tutaj też jest zamknięte. Tutaj w ogóle frajer nie może wskoczyć na to. Co za gość. Co ja mam tu zrobić? God damn it. Nie mam pojęcia. Chwila. What? What? Jest jakiś save point. Co? Co to? Kto to? Się pies. A, nic, nic. Dobra, lampa. Okej. Ta. Okej. Wydostanę się. Don't worry. Ja się nie wydostanę. <laughs> Skąd wiem, że nie jestem pacjentem? Dobra. Ty, w sumie... <laughs> Może faktycznie postać zwariowała. <laughs> Nie, nie. Nonsens. Krwawy dla mnie, nie. Okej, nie będę panu przeszkadzał. Okej. Czy ja się kurde nie wróciłem? Nie, tutaj nie było takich drzwi. Były pojedyncze i były zabite dwiema dechami. Więc mnie tutaj nie mogło być. Może trzeba tędy przejść. No, jestem ewidentnie w innym miejscu. Tam coś kurwa widziałem. Gruby! Co za masakra.
Nie da się tego otworzyć. Ech. O kurde, tutaj można wyjść. Dawaj. Okej. No idź. Kurde, po ciemku nie mogłeś? Kurde, to wygląda, jakbym... Gdzie ja kurde jestem? Dammit. Ja się nie wracam czy coś? Dejm. Kurwa, no nie pamiętam. Zeskocz jak możesz. O ja pierdolę. Prawie się zabiłem. Ale było zapisywanie, czyli że jest jakieś inne miejsce. Zamknięte. No inne miejsce. Dobra, sprawdźmy, ile nagrywam. Nagle gra mi przestała działać. Ale doszedłem do wniosku, że skoro było zapisywanie, to jeszcze od tego momentu jakieś 5 minut nagram i to byłoby koniec tego odcinka. I teraz tak. Pytanie, czy opłaca mi się tam kręcić? Czy iść od razu ścieżką, którą znalazłem? O ja pierdolę! Aaaa! Fuck! Nie w tę stronę! <laughs> Damn it. Byłem pewny, że się obróciłem o 180 stopni i jakoś tak... Ech, przycięło mi się chyba. Dobra, mniejsza. Fuck, dobra, idę poszukać innego przejścia. Już mogę się założyć, że nie ma innego. Muszę zrobić tak, żeby gruby mnie gonił. Zrobię sobie jakieś kółeczko głupie, śmieszne. I sobie ucieknę, dobra, no. Come at me, bro. Ha. Ha, ha, śmieciu.
Myślę, że gruby nie jest ode mnie szybszy, nie? O kurwa. Ja go zaraz za sobą słyszę, ale dobra. Jezu. Przestał mnie gonić. Spierdalaj stąd. Dobrze. Co to za kryjóweczka? Spoko. Mech. Ale spoko, grubego będzie można wykorzystać, żeby mi baterię ładował. W razie czego. Teraz tylko bym chciał jakieś kolejne zapisywanie. Stąd przybiegłem. Nie widzę grubego. Idzie w moją stronę. Dobra, zatrzymał się. <laughs> Jest dobrze. Każda bateria chyba na jedną minutę wystarcza. Jak mi się wydaje. Nie sprawdzałem tego, ale tak mi się wydaje. Kurczę. Woda? Mogę tu wejść? No, jest płytko. Nie no, kurczę, czy ja tu... Czy mnie tu nie było wcześniej? Byłem tu. Z tym grubym. Ja tu wskakiwałem już. Gdzie ja mam, kurde, iść? O, ja nie mogę. Co za dziwne rzeczy. A może... Nie no, nie wiem. Nie no, byłem, no cholera.
O... Może tam było jakieś przejście w prawo, jak tam gruby był z naprzeciwka, to w prawo tam coś było. Jakieś przejście chyba. Może z tego skorzystam. Idź, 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 idź. Już bez tego, jak możesz. Możesz? Cholera wie, czy możesz. Ale tu jest niebezpiecznie. A wskocz. Ostatnio przeżyłeś, to teraz też. Dobra. Teraz pytanie, czy ja go znowu tutaj spotkam na swojej drodze. O. O. O, kurczę. Nowe zadanie, zapisywanie. Dobrze, no to w tym momencie myślę, że jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach z serii Outlast. Trzymajcie się. Cześć.